Miodowy szlak. Od razu naprzeciwko. Fajnie wiedzieć, przynajmniej nie muszę szukać tej mapy. Ostatnia mapka do zrobienia w tym świecie. I mogę lecieć do kolejnego światu. Smacznego. Okej. Wyścig na czas. Plastry miodu. Pszczele gniazda. Spoko. Plastry miodu. Fajnie zrobione. Nie, serio, to ja akurat to mi się podoba. Dobra, teraz przez to przelatywać. Podoba mi się zrobienie konceptu tego. Coś nowego nareszcie. Bo jak było bardzo, bardzo bliskie tego samemu we wszystkich mapach. A tu faktycznie to inaczej wygląda. Chyba te miałem zebrać. Jep. Kurwione pszczółki teraz. A potem niedźwiedzie. No i dobra. Powinno być zaliczone. No chyba, że misnę coś. Ale nadal powinno być, patrz na to, że mam jeszcze trzydzieści sekund. Czyli będę mógł zaraz robić wyścig. No i gites. Mam, to najważniejsze. Dobra, wyjdź. Ja wykonałem, nie wykonaliśmy. Setne! Krzych jest setnym jajkiem, które zdobywam. Nie mam większego wyboru. Wyścig z bombusami. Czymkolwiek to jest.
Spoko. Najczęściej to jest wkurwiające, ale bywa. Tu mogłem w teorii pobiec. Kozackie te bambusy. Czemu on jest zielony? A, żeby ich odróżnić kolorowo, jo? Chyba. Dobra, zaraz będę na trzecim miejscu. S. Ale lecę pierwszy raz, więc... Chciałem powiedzieć, że jest zajebiście, ale właśnie mnie wyprzedza coś. No come on, idź ode mnie. Właśnie straciłem ten, rakietę. Myślałem, że poleci na niego, a poleciało gdzieś w bok całkowicie. Szkoda, że on też zbiera wszystkie ulepszenia. Przyspieszenia znaczy się. Dosłownie wszystkie, nawet te, halo. Dobra, siadło nareszcie. O! Nie załapał się na speeda. Zaraz przeczytam, co napisałeś, Adi, bo jestem jak na razie pierwszy i chciałbym to utrzymać. No pięćset złotych będzie aż trudno, ale wszystko jest realne. Jakby pięćset złotych to bym musiał mieć sto pięćdziesiąt jakoś pięć pod każdym odcinkiem z grudnia. Za co? Zobaczę po tym, bo wygrywam, więc... A nie, dobra, zjebało mi się coś. Nie przeciąłem przez wszystkie i zamiast zresetować mi się, jak zwykle to bywa, takie coś się stało. O, jest. Ej, zapisał się nawet filmik z tego. A jo, pamiętam, teraz zrobili tak, że te filmiki się zapisują, jak masz podłączony mikrofon z playa. W sensie masz uaktywniony, czyli u mnie to jest... W którym się uaktywniał mikrofon?
Nie wiem, którymś tam przyciskiem się robiło to, że się potwierdzało. I możesz tutaj nawet nagrać dźwięk, twoją reakcję na przykład na coś. Miodowy szlak. W czasie jednego wyścigu przejść przez dwanaście gwiazdek zwiększających prędkość. No to ja muszę chyba przejść przez wszystkie, żeby to wygrać. Myślałem, że będzie ziać ogniem. Ale mam pieszek na razie. Jeśli nic nie zrypię, to mogę to wygrać. I przelecę przez wszystkie gwiazdki przy okazji, nie licząc niezrypywania niczego. Również tą podwójną, co są blisko siebie. Obie. Przez które tylko raz przeleciałem jak na razie. To co będzie tu. Good luck. Have fun. I dobra, mam chyba pierwsze w takim razie miejsce. Wątpię, że już mnie wyprzedzi. Już się bałem. Ale to jest jeszcze z zeszłego miejsca ktoś. I dobra, to będzie koniec. I win! Pierwsze miejsce. Wyjdź. Dokładnie. Henry. Ta animacja już była. Pierwszego. Bo muszę znaleźć Tigrisa. Jeśli jest. Dwa na trzy. Pewnie gdzieś przy tym budynku jest. W teorii nie powinno go być, bo jest zamknięty w klatce. Ale... Kto wie, w sumie mogłem robić to chyba przed tym jeszcze, więc... Całkiem możliwe, że tu jest gdzieś. Jak mówię, nie powinno być go, bo jest zamknięty w klatce. O! Do smoka, jeśli chcesz jeszcze kiedyś zobaczyć swojego kumpla kocura, zabieraj się stąd i nie wracaj. Halo! Co to kurwa było? What the fuck? Proszę nie powiedzcie, że będę musiał od nowa przechodzić ten wyścig i et cetera. Czyli jednak pomyśleli o tym, to jest plus. Ale <laughs> co to kuźwa było? Nie ma go, przez co wywala mi Grejo? To nie było miłe z ich strony. siedem procent dzisiaj zrobiłem. Zobaczymy, czy będzie ten lot na sześćdziesiąt sześć procent, czy coś w tym stylu. Czy jednak będzie to więcej w sumie, jest osiem, dziewięćdziesiąt albo osiemdziesiąt coś.
Obojętnie. Dobra, mam zaliczone. Dobra. To na razie wyjdź z tego, skoro muszę mieć odblokowanego go. Ale dobra. W takim razie to na tyle na tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach ze Spyro lub live'ach, z czegokolwiek, albo jakichkolwiek innych odcinkach. Do zobaczenia. Nie wiem, kiedy ten odcinek wleci w sumie. Do zobaczenia. Auf Wiedersehen.